Witam wszystkich, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. <clears throat> Porozmawiamy jeszcze raz w temacie tego, kim jest Bóg versus kim jest Syn. <clears throat> Więc, kochani, jeszcze raz zaczniemy od tego, na początku było Słowo. Jan 1:1, Ewangelia Jana 1:1. Więc jeśli na początku było Słowo, to pamiętajcie, że tu jest wciąż mowa o początku. Więc jak tu można jeszcze do tego podejść jako początek? Zauważmy, że początkiem stworzenia jest w ogóle Jezus. My tutaj nie mamy mowy nic w temacie wieczności. My tu mówimy już o początku. Pierwszym stworzeniem, zrodzeniem Boga jest Syn. Jest Jego Syn. Dowody na to w Biblii są w takich miejscach na przykład. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Jest obrazem, on nie jest Bogiem, on jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszystkiego stworzenia. I to czytamy Kolosan 1:15. To jest napisane Kolosan 1:15. Jak mnie posłał Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję. Nie sam siebie. Syn nie ma swojego własnego życia, tylko przez Ojca żyje. Taki ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przez wieki. I to jest Jan 6:57. Jan 5:26. Podobnie jak Ojciec ma życie w sobie, tak również dał Synowi mieć życie w sobie samym. Więc na początku było Słowo. Więc jeszcze raz, na początku, a nie przed początkiem, czyli w wieczności, bo wiecznością jest tylko Bóg. Więc na początku było Słowo, więc Bóg powiedział Słowo. Bóg powiedział Słowo, powstał Jego Syn. Jego Syn został zrodzony. Słowo było u Boga. Syn był u Boga. Bogiem było Słowo. Jak teraz to zjeść, że Bogiem było Słowo? Jak to można zrozumieć? No, Bogiem było Słowo, gdyż Syn jest Bogiem, tak? Na to wychodzi. Jeśli Syn jest Słowem, skąd jeszcze wiemy, że Syn jest Słowem? Wiemy stąd, że Syn jest Słowem, gdyż czytamy w Ewangelii Jana 12, 49. Bo ja nie z siebie samego mówiłem, ale Ojciec, który mnie posłał, On mi rozkazał, co mam powiedzieć i co mam mówić. To jest jeden dowód na to, <clears throat> że to właśnie Ojciec mówił przez Syna, a drugi dowód po raz kolejny, jeszcze raz przypomnijmy, list do Hebrajczyków, pierwszy rozdział. Wielokrotnie, wieloma sposobami przemawiał Bóg dawnymi czasy do ojców przez proroków, czyli ustami proroków. Ostatnio u kresu tych dni przemówił do nas Bóg przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. Tak więc tu widzimy, że tym Słowem, tym, który jest Słowem Boga, a nie Bogiem Słowem, jest Syn Boga. Więc jeszcze raz, na początku było Słowo. Na początku, początek, pierwociny, prawda? Jeszcze raz, kto jest pierwociną stworzenia? Syn. A Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Gdyż to Słowo wychodzi z ust Boga. Ono wychodzi, może nie z ust, przepraszam, ono wychodzi z ust Syna Boga, ale ono jest, Syn je tylko przekazuje, ale Słowo wychodzi z łona Boga. Syn jest tym przekaźnikiem, jest ustami. Ono było na początku Boga, wszystko przez nie powstało, tak jak czytamy. Czytamy to w liście do Hebrajczyków, że Syn był pierwociną stworzenia i przez Niego i dla Niego wszystko zostało stworzone. I bez Niego nic nie powstało, co powstało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi. W Nim, tak jak właśnie już tu podałem wam, jak mnie Ojciec posłał, który żyje, to Ojciec, który żyje, a ja przez Ojca żyję. Taki ten, kto mnie spożywa, żyć będzie przeze mnie. Tak więc Syn żyje przez Ojca. Tak jeszcze przypomnimy ten werset, w którym czytam. Tak jak jeśli my mamy społeczność z Nim, ponieważ On chodzi w świetle, nie jest światłem, On chodzi w świetle. Jezus idzie w świetle. Jeśli my idziemy z Nim razem, to mamy tą samą społeczność w świetle. Pójdźmy dalej. A światło świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła.
Przysłów 8:22. Pan stworzył mnie jako pierwocinę swojego stworzenia, na początku swych dzieł, z dawna. Przed wiekami byłam ustanowiona od początku, przed powstaniem świata, gdy jeszcze nie było morza, zostałam zrodzona, gdy jeszcze nie było źródeł obfitujących wody, zanim góry były założone i powstały wzgórza, zostałam zrodzona. To jest o mądrości Boga. Mądrość Boga mówiona. Kto ją przekazuje? Syn Boga. Następny werset. Jan 1,18. Boga nikt nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił Go. Tak więc, kochani, ktokolwiek twierdzi, że Syn jest współistotny Ojcu, że Syn już był w wieczności, ten się naprawdę myli. Bóg jest jeden i Jego Syn nie jest Bogiem. Jeszcze jakiś ciekawy werset tu właśnie widziałem. Jeszcze mam nadzieję, że że mogę do niego dojść. Ale nie, już mówiłem go, przepraszam. Przepraszam. Dobrze, to było na tyle. Dziękuję wszystkim i do usłyszenia.